Hej, siemanko, jestem Kacpr0x, a w dzisiejszym odcinku nagrywam y, drugą noc Five Nights at Freddy, Freddy, <laughs> czwórkę. Mm. No i nie wiem. Y, w poprzednim odcinku przeszliśmy pierwszą noc, choć bardzo, bardzo, bardzo się bałem. Znaczy bardzo. No tak troszeczkę się <laughs> bałem.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Y, No i dużo się dowiedziałem, co mam robić, jak oglądałem, jak w to się gra i tak dalej. Trzeba bardzo dobrze zwracać uwagę na dźwięki, na wszystko. No ogółem będzie moc, tak? Znaczy moc, Boże. Będzie mocno, będzie dużo się działo. A wy co? Możecie tam na dole zostawić łapkę w górę, subika, dzwonka. No i przechodzimy do odcinka. A więc widzowie, mm, klikam continue i zaczynamy się bać. Mam nadzieję, że e, Chica ani... Mm, czekajcie, muszę sobie <laughs> przypomnieć.
Two thousand years later.
Bonnie, Bonnie, tak, Bonnie, ani ten taki misiek, co z tyłu z tymi miśkami takimi mniejszymi jest. Nie wiem, nie pamiętam, widzą, przepraszam. Ale dobra, nauczę się ich kiedyś. E, no i co, zaczynamy drugą noc. Mm, mm. Zaczyna się ciekawie bardzo, bardzo wręcz ciekawie. Wręcz, no... Okej. No i tak. Jakieś opóźnienie mam. W ogóle przepraszam za tą myszkę, bo tej myszki tu nie powinno być. A, i dowiedziałem się, że też do tej szafy na razie nie powinien zaglądać. E, będę tak cisza, bo, bo chodzi tutaj o dźwięki ogółem, nie? Więc no, to jest druga noc, więc on, oni mogą już szybko wyjść. Mniej więcej. Zapomniałem tych. Kurde. Dobra, dzięki. Już za bardzo się tego nie boję, bo już oglądałem Elevena, jak to się gra i tak dalej. O Boże, zapomniałem tych. Zagadałem się tutaj, zapomniałem, że się słychać dźwięki. Ja tutaj jest dużo nie będę gadał, więc no. Ja słyszałem jakąś wodę, coś w tym stylu. Nie jestem pewien, więc się troszeczkę odsunę tych dźwięków, ale dobra.
Już powinna się zacząć zabawa. Wy mi nie wołajcie tutaj waszego taty czy tam coś. Czekaj, o Boże, co ja zrobiłem, dobra, mniejsza. Mam nadzieję, że Foxy nie przyjdzie od, od razu w drugiej nocy. Tutaj ewidentnie coś słyszę. Chica coś robi. Foxy mi przysz-, przyszedł. Mam nadzieję, że Foxy nie przyjdzie od, od razu w drugiej nocy. Jezu, dobra. Zamknij ryj, się wystraszyłem trochę. Dobra. Boże. Kurde, kmiocie jeden. Słyszałem to. Dobra, odszedł Bani. Znaczy Bonnie. Przepraszam. Dobra. Nie sprawdziłem. O ty. Jeszcze trochę i coś czuję, żeby było źle. Okej, ty tu siedzisz, bardzo ładnie. Ten Foxy jak na razie powinien być spokojny. Miałem pewne zawahania. Trzeba się wsłuchiwać w te dźwięki, trzeba się wsłuchiwać, bo no... Kurde, mogę to odstraszyć, dobra. Zapominam, że to trzeba, no. Mhm. Szczerze zauważyłem to kątem oka, bo nie mogłem kliknąć kontrol. Chica coś tam robi chyba w kuchni, bo słyszę talerza. Ciebie tutaj przytrzymam, bo nie jestem pewny, że ty jesteś ten. Okej. Bo nie chcę, żeby dostać jumpscare'a. O Jezu, teraz się akurat tak nie wystraszyłem, widzowie. Już coś czułem, że tam coś jest, dlatego zamkłem drzwi i tak wsłuchiwałem się i nie było słychać, nie oddychał, nie oddychał.
Ech, Jezu, ale akurat się nie wystraszyłem tak jak w poprzednim odcinku, więc już ten Five Nights Freddy nie jest już tak straszny dla mnie, ale ciarki mam. Więc no, wystraszyć się wystraszyłem. Bardziej już bym się wystraszył Chiki i Foxy'ego i tego z tyłu, co tego, nie wiem, <laughs> nie pamiętam widzowie tej nazwy. No dajmy na tego, że to jest Freddy, tak? I te dzieci jego. Dobra, ale wiemy, że już Foxy. Foxy wchodzi do tego w drugim dniu, więc to jest już, no, coś, coś już się dzieje, tak. Na początku chyba jest spokojnie, moim zdaniem. Chyba tak? No. Poczekajcie. Hmm. Boże, czemu ja... Hmm. A, tutaj nic nie ma, po co ja tam idę? Mm, mm, mm. Nie byłem pewien, czy coś słyszałem. Dlatego zamkłem. <clears throat> Ale już była czwarta w nocy, kurde. Boże, co ja zrobiłem? Boże, nie wiem, czy ja tą noc przejdę dzisiaj. Bo ta gra jest dla mnie trudna, nie? Nie to, co jak na przykład youtuberów się ogląda, oni są profesjonalni, normalnie. Ja w FNAFa gram pierwszy raz w życiu, więc... Hmm, chyba Chica była, ale odeszła. Chyba coś w tym stylu, nie wiem. Bonnie to jest najgorszy ten, moim zdaniem. Ale Nightmare jeszcze jest straszny. Chica jak na razie jest spokojna. Chica chyba... Myślałem, że coś przyszło i nie zwracałem uwagi. Chica jest spokojna, na razie trzeba patrzeć na Bonniego. Telefon mi tutaj powiadomienia przychodzą. Nie chciałem świecić lampki, bo tak już byłem troszeczkę niepewny, nie? No, czy ta myszka może mi polecieć? Chyba słyszałem jego oddech.
Wiedziałem, no wiedziałem, że tam stoisz. A Jezu. Teraz znowu się nie wystraszyłem, bo słyszałem oddech. Kurde, ta noc jest ciężka. Znaczy moi, dla mnie, nie? O Boże, albo ja w to nie umiem grać, albo ja, to jest noc jest dla mnie ciężka. <sighs> Widzowie. Ja pierdzielę. Akurat teraz się tego nie wystraszyłem. Ale zdenerwowało mnie to, że słyszałem coś i nie wiem, jak, on, jak go teraz odgonić w taki sposób. Kurde, zapomniałem go się odgania. Albo zamykając drzwi. Przytrzymałem, żeby, przytrzymałem, żeby przecież odszedł. Nawet długo przytrzymałem, żeby odszedł. Powinno się chyba drzwi zamykać, ale nie jestem pewien. Ale na pewno. Dobra. Boże, tu jeszcze nic nie ma tam. Na razie na chill, chill. Foxy'ego niestety nie spotkałem. I na szczęście, bo ten Foxy to najbardziej mnie wystraszył z tego wszystkiego. Bonnie jeszcze, coś tam, ten... Myślałem, że znowu wyskoczył jumpscare, ale teraz bym się wystraszył. Nie no! Foxy! Dobra, dobrze. Nie jestem pewien, przytrzymam. Jeszcze trochę. Nie wiem, ale jeśli tu stoi Chica, to ją odgonię. Bo słyszałem chyba oddech jej. Kurde, teraz to się wystraszyłem. Nie no, widzowie, to jest tragedia, co ja robię w tej grze. Słyszałem jej oddech, słyszałem. Ciary coraz większe, aż mi gorąco, nie? Znaczy nie wiem, czy to gorąco, czy to ten, ale mam nie wiem, ciary takie, że to jest szok.
Jak tego dzisiaj nie przejdę, to ja nie wiem. Będę musiał... Będę stał w miejscu i tyle. <laughs> Nie no, akurat stał w miejscu nie będę. Ale tak muszę się bardziej słuchać te dźwięki, bo słyszałem, przytrzymałem, nawet tak długo przytrzymywałem. O, widzowie, co to jest za gra? To wchodzi na psychę po prostu, nie? A tu nic nie ma jeszcze. Jeszcze. No obróć się, bo tam będzie. A, ja żartowałem, jeszcze nie będzie. O Boże, widzowie. To jest ostatnia runda, nie? Obiecuję, jak ja jej nie przejdę, to ja już kończę dzisiejszy odcinek. Nie byłem pewien, czy tam coś stoi. Słyszałem jej oddech. Dobra, wypadł stąd teraz. Nie no, jak wpuściłaś swoje śmieszne te, tego pancake'a, to ja wychodzę. <laughs> Już poszłaś, Chica? Poszłaś. Plecy. Dobra, nie wpuściła swojego pancake'a. Nie, może tutaj jeszcze Foxy wszedł. Nie. <clears throat> Bo nikt nic nie wiadomo z tym Foxym. Zamknę drzwi. I tak przytrzymam jeszcze chwilę. Nie no, nie chcę palić światła, nie chcę palić światła. Ja się trochę cykam. <laughs> Próbowałaś mnie wystraszyć, Chica, ale ci nie wyszło, to poszłaś do kuchni chyba, albo do łazienki, nie wiem. No, trudno się mówi, trudno. Tutaj na sto procent jest ten Bonnie. Dlatego chcę właśnie przytrzymać te drzwi. Ale nie palić światła.
Jeszcze trochę. Nie, ja, na sto procent jest tam. Ja wiem, ja to widzę i po prostu czuję. Tylko ja nie chcę zapalić światła, bo ja to przegram, a ja chcę to zrobić w dzisiejszym odcinku. Okej, w kuchni jest Chica. Bo talerze tłucze czy tam coś. Obiadek będzie mi gotować. Powiedziała. Kacpr0x, tutaj masz obiadek. Idź na obiadek. Słyszałem cię. Słyszałem cię, Bonnie. Słyszałem. Ja wiem, że tu stoisz. Ej, Jezu. Ja nie zapalę tego światła. Ja wam obiecuję. Pod żadnym pozorem nie zapalam tutaj światła. Ja to, ja to chcę wygrać. Wypad. Teraz było słychać. Ja wam grę podgłoszę normalnie. Teraz... O. No, brawo, Jezu, pancake'a wpuściła Chica, zapomniałem. Jezu. Nawet się tego nie wystraszyłem, szczerze. Ta gra już nawet straszna dla mnie nie jest. No cóż, dobra. Dzisiaj mi się akurat nie udało tego przejść. Znaczy, tej nocy drugiej. Wiem, że jestem słaby w tą grę, powinienem ją przejść od razu za pierwszym razem. Ale no cóż, zawsze się nie uda. Popełniam błędy. Jakieś błędy popełniam. Ja jeszcze się zobaczę. Jestem ciekawy, czy Foxy mi nie wszedł też. Mm, nie wiem, dużo pytań, a zero odpowiedzi. No i tyle. Z tego odcinka zostawcie łapkę w górę, suba, dzwona, no i co? To tyle. Siema widzowie.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.